Ale po co tak krzyczeć, no? Po co? Po co?
Telefon! Bo tak nie będziesz mi robić, jak gnapek będzie robił się.
Dobra. Jest. Dobra. Mam tu już, mogę czytać czat normalnie. Będę mógł czytać. Dobra. No to i gitara.
Jak mnie na ja,
Dobra, są już dwie osoby na live'ie. Jedna to jesteś ty.
jak to?
No, no.
Przecież ja, przecież ja w ogóle nie oglądam cię. Bo mieliśmy robić live'ik z Trowa.
A... Ty, to nie jest ktoś.
Robię to.
Siemanko, mordo. Czekaj, bo ja tu jestem na kompie. Ja tu teraz będę czytał czat, bo ja mam... Dobra, typam się. Siema w ogóle progość.
A rozpoczynamy tego live'a?
Co ty grasz? Yy, gram w takiego, no. W tej chwili oglądają dwie osoby i dwie łapki w górę są. A, najsiwo.
Ej, dlaczego ty się nie przywitasz?
No bo po co mam na live'a się przy, ten, przywitać? Yy, w co ja gram? Już mówię, yy, ja gram w taką grę. To jest podróba Minecrafta.
Panie.
No, więc...
Ja wejdę na YouTube.
No i będą trzy osoby. I zostaw lajka, ty. Nie.
Oczywiście.
Że nie.
Nie, nie uczy.
Dobra. A gdzie ty jesteś? W ogóle, co to jest za mapa?
Tepnij się do mnie.
A, bo ja się tepnąłem do innego ziomka tak w ogóle.
Tepnij się do mnie.
Mm, nowa aktualizacja. Wiem, oglądałem. Yy, brakuje mi stu pucharków, żeby mieć, znaczy czterystu pucharków, żeby mieć tego właśnie Tika, czy jakoś on tam się tak nazywa.
Tepniesz się do mnie?
No, nie mogę się tepnąć. No, nie chcę profil, tylko chcę się tepnąć, dobra.
Siema.
No siema.
Nie?
No, no widzę. Czekaj, jakiś sobie domek muszę znaleźć, ty. Czekaj, czy są tu jakieś cave'y, których nie robiłem? Ej, tu są dwa zamki.
Dobra, lecimy na dół, bo ja muszę do panie.
Chodź tu. Chodź tu, do, do, idziesz za mną? O ja, bosek! Bosku jest!
Dobra, moje szkieletki go zabiły. Dobra. Mam tu jakieś itemy.
Pierwszy.
Brakuje ci jeszcze trzech postaci. No tak, brakuje mi jeszcze tylko trzech postaci. Ale je raczej wbiję. Brakuje mi tylko Tika i dwóch legend. Resztę mam.
A, a jak, jaką legendę masz?
Leona.
No, już naj.
To jest Pimpek? No. Yy. No. Więc zostawcie lajkacza.
Ale ja mam, ja mam jakiegoś typa.
A i do końca tego miesiąca chciałbym wbić sześćdziesiąt subskrypcji, więc y, chciałbym, żeby wam to y, poszło i żebyście...
A dam tę łapkę w górę. A dam.
I... O ja, ty! Cztery łapki w górę już są. Dobra. No ale to się naprawię. Ej, tutaj...
Nie, jeszcze dwa.
Złoty sword. Nie wiem, może mam jakieś ten, zepsute coś. Ej, tutaj jest złote coś. Dostałem
Ej,
złotą nową różdżkę. A ja nie umiem dawać rzeczy. Abym ci dał jakiś złoty ten.
inventory, a
Jak się wyrzuca?
Sam nie wiem.
Bo mam dopiero dwa tysiące siedemset jedenaście puszek. No wiem.
No nareszcie. Fajnie masz, bo ja mam tylko tysiąc.
A ja mam trzy tysiące i brakuje mi czterystu. Do tika. Ej, tutaj jest ten. O ja. O ja, ty ile mój bije. Ile mój bije. Poczekaj, tutaj są. Ja nie robiłem tej wieżyczki, a ty robiłeś? Ja jej nie robiłem.
Ja ja
Dobra, moje szkieletonki go rozwalą. O ja, ty. Dobra, mój duży szkieleton. Rozwali go? Rozwali. O ja, głupi potwór. Dobra.
A, i jeżeli będziecie chcieli yy, grę, yy, znaczy, czyli jeżeli chcecie, żebym nagrał z moją siostrą odcinek Fortnite'a, to zostawcie łapkę w górę i kliknijcie suba, bo lecimy do końca. Ej, coś epickiego mi wypadło, ale nie będę teraz patrzał. Co on robi? Mój szkieleton taki jest wielki. Pa, on rozwala go na kilka sekund.
Piętnasty.
A mi się nie chce wbijać. Nie wiem czemu. A nie mam kłódki. Czekaj, ale co ja dostałem za ity? On strzela tym, co bo na swoim buź... buźce. No on strzela, on jest za O P. Oni powinni go znerfić, bo ten tik, on jest za dobry.
Wiem, wiem.
On jest za O P, on powinni go od razu jakoś tak, żeby mi chociaż mniej H P walił, a nie tak dużo wali H P ty.
Bawię się.
Bo to jest trochę takie dziwne dla mnie, że inni sobie chcą normalnie pograć, a tu nagle wychodzi tik, który wali tymi bombami i może walić gdzie chce i on wali jeszcze podwójnie nimi. Kilka tam tych bomb wsadza. No to,
No?
to trochę głupio.
E, e, ona sobie jakimś...
Jego boost jest za... Mhm. No jest taki. Jest nawet taki. Nie będę czytał tego, bo to jest takie mm, trochę wul- wulgarne.
E, nie. Dokładnie pan to.
Tak. No widzę. Ja tam teraz... No. I zrobiłem swoje stanowisko. Mam już stanowisko. Yy, więc szykujcie się, że będą coraz lepsze live'y. Yy, no.
I nagle się tak będzie czytać ten komentarze, jej!
Yy. Zamknij się, nie znam cię. O ja! On do ciebie powiedział, zamknij się, nie znam cię. O nie.
Ej, Patryk, weź go nie wyzywaj, okej? To jest mój kolega. Mm. Jaki paszczur ty! O, dobra, bosek. Ja, dwa bossy są. Dobra, na, na luzie. Złoty item. Dobra, i epicki. Co to jest? Co to jest za dziwny? Jakiś nasz tu. Ale co tu jest te legendarne tu widziałem? Jakąś czapkę legendarną, naprawdę. A tego nie chcę. Ja się boję. Ja chcę jakąś... Matrox. Aha, to jest mój kolega. No. Aha, mogłem to od razu. Baba. <clears throat> Ej, gdzie ty jesteś?
Poczekaj, bo chwilę.
A. O ja, to jest ten, ten głupek. Napiszcie na czacie na niego bu, b, u, bu, bu. Piszcie na czacie bu. Ja teraz wchodzę. Wchodzę, piszemy bu na niego. Bu. Piszemy na niego bu. Ja go nie wnoszę. Nie kocham, nie znoszę go. Ja chciałem powiedzieć.
On wbija nam na imprezę!
No, on nam wbija na imprezę i w ogóle. A ty y, znasz go. <clears throat> Y, Patryk. Nie, progość, ten, który jest na live'ie. To jest Wrzosek. Bu na niego. Pisz bu. Dawaj, bu pisz.
Ja napisałem głupek.
<laughs> Ej, tam epickie le- itemy leżą.
A, to poczekaj. Boss, nie, nie chcę.
Maska. Bu.
Epic.
No tutaj leżały. Nie leżą dla ciebie?
Dobra.
Dobra, progość też już, pi- już pisał bu. Czekaj, jaka to jest? No weźcie go, wywalcie, ty. On gra w to samo?
Coś legendarnego. Uwaga. Uwaga.
Ukryj.
Mam coś legendarnego, widzisz to?
Ym... Patryk, ja te twoje, ja tą twoją wiadomość niestety ym, ją usunąłem, bo nie może być tak, że wchodzą tu, bo ostatnio wlazła mała dziewczynka i tam nie, niektórzy ludzie pisali złe rzeczy i ty teraz też, więc ja wyłącz, więc ja skasowałem ten twój komentarz. Be, więc bez obrazy.
Prawda.
<clears throat> No, bo teraz też napisał.
W live'ie.
No.
Byłem na tym live'ie
I ludzie pisali bardzo złe rzeczy. A to była sześcioletnia dziewczynka, która... No... Yy, dobra. Mm, ty, on chodzi cały czas za nami.
Patrz, jak wyglądam.
No widzę. Ej, nie można go jakoś wywalić stąd? Mm.
Nic.
No idź se, typie! My cię tu... No i dobrze, że tak robisz. No wiem, ja tak robię dlatego, że nie chcę później, żeby YouTube patrzało i widzi, że ja też nie, nie, nie mam osiemnaście lat i YouTube to widzi, że tutaj piszą takie rzeczy, no i ja mogę oczywiście zostać skasowany mój kanał może, więc nie chciałbym mieć takich spraw.
Ej, tutaj. Wchodzimy tutaj i na
Znaczy ja tu byłem, więc ja ci mogę tylko pomóc.
A ja nie byłam.
No to chodź, ja ci pomogę. Tu są chyba trzy bossy do załatwienia, jak pamiętam.
Ale to łatwiutko.
A z tych bossów same legendarne itemy.
O, no. Nic.
Ej, on, on jest jakiś dziwny, ty. On cały czas za mną chodzi. On jest jakiś...
No.
Ja... O, nikt go tu nie zapraszał. Czy wbijesz pięćdziesiąt subów? Nie wiem, ale coś mi się stało.